E, Jako że dużo wysiłku nas kosztowało to, żeby się tu w ogóle dostać, a zrobiliśmy to, żeby nie był to teatr dwóch aktorów, e, bo na to się e, zapowiadało, to mam pytanie do pana Maciaka. E, Mianowicie, kim pan jest?
Nie dosłyszałem.
Kim pan jest?
E, po, proszę bardzo, Polak mały, e, być może z poziomu pana e, ilości subskrypcji jako youtubera, to, e, to, to nic e, i pan nie zauważa.
Mamy pytanie, bardzo prosimy o odpowiedź. Pan Maciej Maciak.
E, ale tak sobie pomyślałem, bo jednak no, pełni pan funkcję może nie dziennikarza, bo ja jestem dziennikarzem, ale bardziej prezentera, który to zawód też się zalicza do dziennikarstwa. I opowiada pan e, światu, Polakom, jak wygląda życie, a nie wie pan, kim jestem? To jest bardzo ciekawe, bo e, od dwa tysiące przynajmniej trzynastego roku prowadzę działalność na tym pana ulubionym YouTubie i poprzednie kanały moje miały y, znacznie większą oglądalność niż kanały osób, które zapewne pan zna. Być może, że to, że jestem z prowincji, jak większość Polaków, decyduje, że pan zadaje takie pytanie. To, e, to dużo mówi o pana sumieniu.